Cześć, ja jestem Monika. Dzisiaj witam Was spod choinki, bo tak, mam już ubraną choinkę. W każdym razie dzisiaj będzie o książkach, które kończę, bo tak jak wspominałam w poprzednim filmie, staram się dokończyć książki, które zaczęłam czytać i staram się, żeby jak najwięcej z nich podomykać. No i dzisiaj właśnie o takich książkach będę mówić i mam kilka tych książek, które się pojawiły u nas w domu poprzez zakup, poprzez prezent lub poprzez wypożyczenie z biblioteki. Także o takich książkach będę dzisiaj mówić. Zacznijmy jednak od książek, które skończyłam czytać, a właściwie które dokończyłam czytać. Dawno, dawno temu zaczęłam czytać Davida Fostera Wallace'a, rzekomo fajną rzecz, której nigdy więcej nie zrobię. Podtytuł to Eseje i rozważania. Jest to książka, która została wydana w wydawnictwie W A B, przełożona przez Jolantę Kozak, czyli tę samą autorkę, która z tego co kojarzę została dość mocno skrytykowana za przekład książki zatytułowanej Niewyczerpany żart, czyli opus magnum Davida Fostera Wallace'a, najgrubszą książkę Davida Fostera Wallace'a i właściwie jego powieść, która jest najbardziej znaną publikacją tego autora. No i z tego co wiem, to pani tłumaczka, właśnie pani Jolanta Kozak, spotkała się ze sporym takim backlashem, krytyką właśnie tego jej przekładu. Ja tutaj jestem raczej zadowolona, język mi się bardzo podobał. Oczywiście nie mam odnośnika, nie mam porównania z oryginałem, ale język tutaj mi się podobał. Jeszcze niewyczerpanego żartu nie czytałam, ale przyznam, że po tej książce mam ochotę sięgnąć po więcej Davida Fostera Wallace'a. Dlaczego? Dlatego, że jest to zbiór um, esejów, jak głosi podtytuł, podtytuł Eseje i rozważania. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem esejów w tej książce. Książka ma czterysta siedemdziesiąt stron ponad i te siedem esejów, z tych siedmiu esejów tylko jeden mi się nie podobał. Jeden dziesięciostronicowy esej dotyczący poststrukturalnej krytyki literackiej zanudził mnie po prostu. Był dla mnie mało interesujący, nieciekawy. W ogóle mnie nie interesowało to, co miał do powiedzenia tutaj David Foster Wallace, przykro mi. Przyznam, że też na studiach spotkałam się z poststrukturalną krytyką literacką i przy, w jakiś sposób też no, musiałam przez to przebrnąć. Nie była to moja y, najbardziej ulubiona część moich studiów, ale miałam taką okazję czytać o tym, uczyć się o tym i tak samo mi się nie podobało, jak i w tej książce. Ale reszta tych esejów była niesamowita, naprawdę. David Foster Wallace ma taką umiejętność pisania o rzeczach, które wydają mnie się mało interesujące, A dostrzega w tych aspektach rzeczywistości takie ciekawe fragmenty, jakieś takie ciekawe wątki, niuanse i wydobywa je na światło dzienne i potrafi opisać je w taki sposób, że są super atrakcyjne do czytania, przynajmniej dla mnie. No bo dwa z tych esejów, dwa z tych felietonów dotyczą tenisa. Ja w ogóle się nie interesuję tenisem, wiem, że są takie, że jest taka gra, mniej więcej wiem, na czym polega, nawet dokładnie tych zasad nie znam, że tam ileś trzeba gemów, setów i tak dalej wygrać, no tak mniej więcej kojarzę. Z dzieciństwa pamiętam Steffi Graf, Andre Agassi, takie nazwiska, Rafaela Nadala, no i wiem, że jest teraz gra Novak Djokovic, ale tak poza tym to niestety mało wiem na temat tenisa. A tutaj David Foster Wallace w pierwszym eseju no już mnie zainteresował takim tekstem na temat rozgrywek stanowych właśnie tenisa, ziemnego oczywiście, nie stołowego, chociaż podobno w tenisie stołowym też jest, jest dobrym zawodnikiem, pan Dave, był dobrym zawodnikiem David Foster Wallace. No i tutaj autor w tym pierwszym tekście opisuje, jak wyglądają rozgrywki stanowe na podstawie własnych doświadczeń, ponieważ przez długie lata był zawodnikiem właśnie na takim, na takim juniorskim poziomie i opisuje to w naprawdę w bardzo ciekawy sposób, także to się dobrze czyta. I drugi tekst jest tutaj dalej trochę w, w książce. Jest to profesjonalny artyzm tenisisty Michaela Joyce'a jako paradygmat pewnego ujęcia wyboru, wolności, dyscypliny, uciechy, groteskowości i pełni człowieczeństwa. I to jest drugi tekst o tenisie w tym zbiorze i też interesujący. Michaela Joyce'a w ogóle nie znam, bo to też jest taki e, tenisista, był, taki ten, był takim tenisistą, ja później sprawdzałam, że faktycznie był tenisistą, a później został, z tego co pamiętam, trenerem tenisa. Mało znanym, ale jednocześnie zawodowym, bardzo dobrze grającym. I tutaj David Foster Wallace opisuje właśnie tą jego zawodowość, tę świetną grę, jak on się zachwycał, autor, jak zachwycał się właśnie tym zawodnikiem, a no, opisywał to w taki sposób, że naprawdę chciało się to czytać, że ja widziałam tę, tę grę, że widziałam w ogóle, jak wygląda to boisko, jak wygląda kort tenisowy. W tym pierwszym eseju, gdzie dużo pisał o tych rozgrywkach stanowych, które są w takich dosyć ciepłych stanach, gdzie jest ciepło, wilgotno, gdzie komary kleją, kleją się do skóry. Ja to wszystko widziałam oczyma wyobraźni, fantastycznie opisane. Natomiast największe wrażenie, muszę przyznać, zrobiły na mnie dwa eseje z tego zbioru. Jeden był o telewizji amerykańskiej. Tytuł tego eseju E Unibus Pluram, telewizja a fikcja amerykańska, a drugi esej to był David Lynch ocala głowę.
I pierwszy, ten właściwie drugi w kolejności tutaj esej właśnie był dotyczy, dotyczący tej telewizji amerykańskiej. I ja przyznam, że o ile telewizja amerykańska już nie wygląda tak, jak opisywał tutaj David Foster Wallace, to ja sobie pozamieniałam tutaj słowo telewizja amerykańska na platformy społecznościowe i okazuje się, że świetne są te spostrzeżenia Davida Fostera Wallace'a dotyczące właśnie tego, jak telewizja na owe czasy, te lata dziewięćdziesiąte, e, zmieniała społeczeństwo amerykańskie. Tak teraz właśnie te platformy społecznościowe zmieniają społeczeństwo nie tylko amerykańskie, tylko ogólne, globalne i jak one wpływają na postrzeganie nas samych przez siebie, na to, jak my postrzegamy rzeczywistość, jak psują nam też w pewien sposób odbiór świata, odbiór samych siebie. No właśnie fenomenalny ten esej był, bardzo mi się podobał, bardzo ciekawe spostrzeżenia, takie odkrywcze dla mnie. A druga, drugi esej, który bardzo mi się podobał, to jest właśnie ten David Lynch o Ocala głowę. Był to w sumie esej dotyczący filmu Zagubiona autostrada, w której David Foster Wallace, w której nagrywaniu David Foster Wallace miał okazję uczestniczyć przynajmniej częściowo, był zaproszony na plan tego filmu właśnie. To zaproszenie na plan było przyczynkiem też do omówienia całej dotychczasowej filmografii Davida Lyncha i opisanie różnych ciekawostek właśnie dotyczących tego reżysera. Ponieważ ja Davida Lyncha bardzo lubię, nie widziałam wszystkich filmów, bo na przykład nie widziałam tego kręconego w Łodzi, tutaj nie pamiętam teraz tytułu, ale taki jakiś coś ze zającem, królikiem czy coś takiego. No nie widziałam wszystkich filmów, ale są takie filmy, które bardzo lubię, które widziałam wielokrotnie, również serial Twin Peaks lubię i podobał mi się, chociaż nie oglądałam go w momencie, kiedy był faktycznie w Polsce puszczany na jakby premierowo, więc w tych latach dziewięćdziesiątych czy też wczesnych dwutysięcznych nie oglądałam go, to chyba były jednak dziewięćdziesiąte. W każdym razie są to niesamowite ciekawostki dotyczące właśnie filmografii Davida Lyncha, dotyczące jego filmów, opisujące w ogóle samą postać Davida Lyncha jako, jako człowieka, jako reżysera, jak się z nim pracuje, również ciekawostki dotyczące planu tego filmu Zagubiona autostrada. Bardzo mi się podobał ten esej i bardzo Wam polecam właśnie, bo możecie czytać tę książkę niekoniecznie całą, bo może faktycznie uznacie, że te tenisowe eseje w ogóle Wam się nie, po, nie, nie są czymś, co by Was zainteresowało. Mnie by też nie zainteresowało, gdyby nie to, że chciałam przeczytać cały zbiór, to pewnie bym do nich nie sięgnęła, gdybym miała wybierać tylko to, co by mnie interesowało. Ale bardzo Wam polecam. No i jest tu na przykład taki esej, który dotyczy, właściwie to felieton bym tak nazwała, bo on też powstał na zlecenie, już teraz nie pamiętam jakiego magazynu, czasopisma, ale powstał na zlecenie taki artykuł z relacja z targów rolniczych w Illinois. I David Lynch opowiada o tych targach rolniczych w taki sposób, że po prostu mnie się chciało to czytać. Ja czytałam z wypiekami na twarzy relacje dotyczące aukcji bydła, jak wygląda taka aukcja, jak się opisuje bydło, że ma jakieś tam żebra jakieś tam, a tamten ma inne żebra, tamta krowa. Fascynujące to było dla mnie, naprawdę niesamowite. Opis tych wszystkich stoisk albo tych Amerykanów, którzy brną taką masą zwartą poprzez te wszystkie stoiska z jedzeniem, z jakimiś rzeczami, żeby sobie je kupić tam na tych targach, że to jest takie duże wydarzenie. Było to niesamowicie ciekawe, tak społecznie, ale też w ogóle obserwowanie stylu tego autora, który opisuje rzeczy, które mnie absolutnie w ogóle nie interesowałyby, a jednak w taki sposób, że można to zrobić interesująco, w sposób taki, że angażuje czytelnika, naprawdę czytelniczkę. No i ostatni tytułowy esej, rzekomo fajna rzecz, której nigdy więcej nie zrobię, czyli opisanie rejsu po Karaibach takim wielgachnym statkiem jachtowym, takim rejsowcem tak zwanym, który ma ileś tam dziesięć chyba pięter, czy nawet dwanaście pięter. Na tym statku wszystko jest, są baseny, jakieś wszelkiego rodzaju atrakcje turystyczne, no i są takie, to takie właściwie miasta statki, można byłoby je tak nazwać. No i generalnie opisany jest ten rejs właśnie w sposób niezwykle szczegółowy, dzień po dniu, ze wszystkie, te wszystkie atrakcje są opisane, ale właśnie w taki sposób z punktu widzenia takiej, takiego introwertyka, który generalnie nie jest osobą, która uwielbia tego rodzaju atrakcje. Pojechał na ten rejs również na zlecenie magazynu, czasopisma, no i opisuje, co tam się dzieje, co się wyprawia i dlaczego już nigdy więcej w taki rejs nie zamierza popłynąć. Bardzo, bardzo Wam polecam. W ogóle zdecydowanie bardziej mi się podobała ta pozycja, ten zbiór, od zbioru, który czytałam, nie wiem, w tamtym roku albo dwa lata temu, czyli krótkie wywiady z paskudnymi ludźmi. Tamte mi się mniej podobały, tam było więcej fikcji, tutaj te eseje bardzo mi się podobały, naprawdę świetne były i to też mnie ciekawi, jeżeli chodzi o tę, znaczy zaciekawiło i zaintrygowało i zachęciło do tego, żeby sięgnąć właśnie po tę książkę Niewyczerpany żart. Charakterystyczną cechą pisarstwa Davida Fostera Wallace'a jest to, że on robi bardzo dużo przypisów. Tutaj jest jeden z krótszych przypisów, jeżeli widzicie to teraz na ekranie, no to są takie dosyć krótkie przypisy, ale są i dłuższe. Są takie przypisy, które zaczynają się na przykład na jednej stronie, a ciągną się przez trzy strony. Teraz akurat w tej chwili no, nie widzę tak długiego, ale no, zdarzają się takie przypisy i one stanowią całą historię właśnie, która się gdzieś tam ciągnie przez kolejne strony. O, na przykład tutaj macie taki długaśny przypis i kto wie, czy on się tam dalej jeszcze nie ciągnie. Można je czytać od razu, można je czytać sobie później, chociaż ja czytałam je od razu i, i były doskonałym uzupełnieniem historii i faktycznie były to takim wtrętem, który może niedobrze byłoby wpleść w tekst, a jako przypis stanowiły bardzo logiczne rozwinięcie tekstu. Świetny zbiór. Myślę, że mogę w przyszłym roku sięgnąć po inną pozycję Davida Fostera Wallace'a i nie wiem, czy to nie będzie niewyczerpany żart. Kolejną książką, jaką skończyłam czytać w tym tygodniu, też zaczęłam ją już dawno, dawno temu czytać, ja ją później może wkleję w, tutaj jako okładkę. To jest książka Ludzie z nieba Ignacego Karpowicza. Ona była w tym roku nominowana do Nagrody Nike z dwa tysiące, czyli w dwa tysiące dwudziestym piątym roku za książki z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc została wydana w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Ja ją czytałam właśnie na komórce, dlatego, znaczy w aplikacji na komórce i dlatego właśnie zapominałam ciągle o niej wspomnieć, że ja ją czytam, bo takie książki, <laughs> które gdzieś tam czytam w aplikacji, one mi umykają, bo nie mam ich pod ręką i dlatego zapominam o nich wspomnieć. Jest to książka wydana w wydawnictwie literackim i powiem Wam tak. Ignacego Karpowicza książek czytałam do tej pory trzy razem z tą. Była to Balladyny i romanse, były to Ości i była to właśnie ta książka Ludzie z nieba. I uważam, że Ignacy Karpowicz nigdy nie schodzi poniżej jakiegoś takiego poziomu, który mogłabym nazwać jakimś słabym. Wszystkie jego książki podobały mi się i ta książka również mi się podobała. One wszystkie mi się podobają na takim dość nieuchwytnym poziomie. Powiedziałabym to na jakimś takim poziomie odbioru emocjonalnego. Podoba mi się styl Ignacego Karpowicza, bo jego język jest niezwykle interesujący, taki na pograniczu właśnie trochę oniryczno-poetyckiej prozy, na pograniczu jakiegoś realizmu magicznego, w któ-, gdzie w jego powieściach cały czas wiemy, że dotyczy, dotyczą te powieści rzeczy realnych, rzeczywistych, a jednocześnie one mają gdzieś tam w taki jakiś mistyczny, eteryczny poziom i mówię, to jest takie bardzo nieuchwytne. Mnie się te powieści jego podobają. Książka Ignacy, Ignacego Karpowicza Ludzie z nieba opowiada w sumie, gdzieś tam znalazłam informację, że ona opowiada o Franciszku Żwirce i I ja dopiero w trakcie tej, czytania tej książki sięgnęłam w ogóle po jakiś opis, o czym ta powieść jest, bo trochę mnie zdziwiło w pewnym momencie gdzieś tam w okolicach setnej strony, jak trafiłam na nazwisko Franciszek Żwirko, to trochę się zdziwiłam, że czytam o takiej postaci historycznej, bo w sumie wcześniej nie było o tym mowy zupełnie. Była to powieść dla mnie taka enigmatyczna gdzieś z czasów pierwszej wojny światowej i w ogóle nie wiedziałam, o czym czytam. I dopiero właśnie gdy się, gdy się pojawiło to nazwisko w powieści, to sięgnęłam po jakieś informacje dotyczące samej książki. I okazało się, że powieść jest bardzo, ale to bardzo luźno oparta na życiorysie Franciszka Żwirki, ale w ogóle się nie przywiązujcie do tej myśli. Jest to powieść o wojnie, jest to powieść przede wszystkim chyba o relacjach międzyludzkich i o jakiejś takiej miłości rodzinnej, tak bym to nazwała, chociaż może nie tylko rodzinnej. Generalnie ta książka jest naprawdę napisana pięknym językiem, takim, tak jak mówię, no lekko poetyckim, ale nie, też nie przywiązujcie się do tej myśli, bo to nie jest poetycki język, czysto poetycki. Bardzo ciekawie też autor tutaj przełamuje pewną, pewną taką, pewien schemat stylistyczny, kiedy pisze w jakimś stylu i nagle pojawiają się bardzo współczesne słowa. No bo tak jak powiedziałam, książka dzieje się w latach e, takich dwudziestych, e, początek w ogóle, e, pierwsza, pierwsze trzy dekady e, dwudziestego wieku, e, więc mamy tutaj też trochę stylizowany język na tamte czasy i nagle pojawiają się nam współczesne słowa. Jest to takie wybicie czytelnika, czytelniczki z, z jakiegoś tego dekorum właśnie tych czasów, w których działa się ta powieść. I jest to bardzo ciekawy zabieg, bardzo mi się podobało. A z drugiej strony właśnie ta książka była tak enigmatycznie napisana, bo zaczyna się w sumie od historii, która dzieje się w Laponii, wśród ludu Samów. I potem nagle przeskakujemy do czasów pierwszej chyba wojny światowej, kiedy ludzie uciekali ze wschodu na zachód. Poznajemy jakiegoś żołnierza, który ma amnezję i nie wie za bardzo, kim jest. Potem nagle przeskakujemy do innej osoby i na samym końcu te losy splatają się w bardzo ciekawy sposób. Nie chcę Wam nic więcej mówić na temat tej fabuły, bo uważam, że warto odkrywać tę historię samej, samemu. Mnie trochę to drażniło właśnie, że aż tak jest to pokawałkowane, ale kiedy się to wszystko splotło, to miałam satysfakcję, przyznam, taką właśnie z tego odkrycia historii na własne oczy, na własnej skórze. Bardzo mi się podobało zakończenie i też muszę przyznać, że się nawet trochę wzruszyłam na końcu. W ogóle pięknie są tu opisane relacje międzyludzkie, między siostrą a bratem, między wnuczką a babcią. Bardzo, bardzo i też międzymałżeńskie. Bardzo mi się podobała ta powieść, a jednocześnie uważam, że dobrze, że nie wygrała Nagrody Literackiej Nike, bo nie zasłużyła na to aż, na, aż tak. Może nie podobała mi się aż tak, żebym uznała, że ta powieść powinna dostać Nagrodę Nike w tym roku. Więc to była powieść, którą prawdopodobnie ocenię na trzy gwiazdki na pięć z pięciu możliwych. Bo tak jak mówię, Ignacy Karpowicz przyzwyczaił mnie do tego swego rodzaju poziomu literackiego, ale nic poza to nie mogę powiedzieć, żeby to było jakieś wybitne. To tyle, tyle przeczytałam, tyle skończyłam czytać książek w tym tygodniu. Nadal czytam sobie książkę The Notebook, historia myślenia na papierze i to jest niezwykle satysfakcjonująca książka o notesach, o znanych notesach. Właśnie teraz nie tak dawno doszłam do bardzo ciekawej książki. Czytałam rozdział dotyczący Fishbook, czyli to jest taka książka holenderska, w której opisane są w szesnastym wieku, jeśli się nie mylę, szesnasty albo siedemnasty wiek, nie, raczej szesnasty, właśnie różnego rodzaju gatunki ryb, które żyły w Morzu Północnym. Pisał to jakiś Holender i właśnie nie tylko pisał, bo okazuje się, że też dużo wykonywał rycin, malował akwarelami i ta książka jest pełna właśnie różnego rodzaju rysunków jego. Okazuje się, że została w pełni zdigitalizowana na początku dwudziestego pierwszego wieku i można ją obejrzeć online. I oglądałam ją sobie, przepiękne ma ryciny. Postaram się umieścić ją też tutaj, link do tej książki w notatkach, jeżeli Was to zainteresuje. Uważam, że jest niezwykła, ciekawa. A teraz dotarłam do, do, takiej, do takiego rozdziału, który będzie mówił o, o takich notesach przyjacielskich. Nie wiem, czy kojarzycie takie wpisy do sztambucha, jak się pisało przyjaciołom, więc myślę, że to będzie właśnie taki rozdział, ale nie wiem jeszcze tego dokładnie, no bo dopiero doszłam do tego rozdziału. No i nadszedł czas na książki nowe w naszej, w naszym domku. I teraz powiem Wam tak, to jest książka, którą wypożyczyłam, Karel Čapek, Fabryka Absolutu. Książka, którą wypożyczyłam, bo będziemy ją czytać na nasz book club w pracy. I to została książka, która została wybrana drogą głosowania.
I, i będziemy prawdopodobnie na początku stycznia ją sobie omawiać. Jeszcze jej nie zaczęłam nawet czytać, więc nie wiem, czy fajna, czy nie ciekawa, czy w ogóle cokolwiek, nic na ten temat nie wiem. Przełożył z języka czeskiego Paweł Hulka-Laskowski, wydało to wydawnictwo Dowody na istnienie. No i co? Tutaj jest w ogóle, gdzieś czytałam opis tej książki i on się, o, jest tutaj. Na terenie Czech wyprodukowano Boga. Maszyny zasilane czymkolwiek masowo wytwarzały boską istotę. Ta rozłaziła się po świecie i zarażała ludzi świętością. Absolutu w pewnym momencie było już tak dużo, że zbombardowano nim inne kraje. Cudownie rozmnażały się nie tylko ryby i chleb na pustyni, ale i nawozy azotowe czy opony. Nastała nieograniczona obfitość wszystkiego, czego ludziom potrzeba. Ale, zauważa Czapek, ludziom potrzeba wszystkiego, tylko nie nieograniczonej obfitości. O kurczę, ciekawe. To książka z mojego absolutnego topu, napisana prawie sto lat temu, a tak aktualna, zwłaszcza dzisiaj, że aż śmiać się chce. Chociaż lepiej byłoby zapłakać. I jest to wstęp Mariusza Szczygła, więc znaczy taki blurb Mariusza Szczygła, więc jestem bardzo zainteresowana teraz, jak to przeczytałam. I to jest taka książka, którą wypożyczyłam z biblioteki, więc niedługo pozostanie na naszych półkach. Na naszych półkach też niedługo pozostanie książka Moniki Szwai, Dom na Klitwie. Mam nadzieję, że moja mama tego nie ogląda, bo to ona dostanie w prezencie. Pruszyńskiej spółka ma, moja mama bardzo lubi Monikę Szwaję. Książka dawno temu wydana, ja ją kupiłam w antykwariacie, dwa tysiące dziewiąty rok, więc to jest taka książka, którą, tak jak mówię, nie za długo zagości na naszych półkach. Wtedy, kiedy byłam w tamtym antykwariacie, znalazłam też Zadie Smith o pięknie za osiem złotych. Za osiem złotych książkę Zadie Smith o pięknie, którą miałam na liście bardzo, bardzo dawno. I jest to książka wydana w dwa tysiące szóstym roku w wydawnictwie Znak w tłumaczeniu Zbigniewa Batko. I jak przeczytałam też um, blerba, czy tam opis tej fabuły, to już jestem jeszcze bardziej zainteresowana, bo ja wiedziałam, że to jest książka, która ma bardzo dobre opinie, ale nie wiedziałam, o czym jest. A już w treści gdzieś tam widzę, że pojawia się Rembrandt, więc ja już nie mogę się doczekać i wydaje mi się, że w styczniu zacznę ją czytać, bo mm, nie mogę się doczekać. I to jest książka, którą kupiłam w antykwariacie, a książka otrzymana od wydawnictwa ArtRage Mia Couto, Kuto, nie wiem, jak się wymawia to nazwisko, postaram się do następnego filmu dowiedzieć, czyli wydawnictwo ArtRage, Lunatyczna Kraina, w tłumaczeniu Michała Lipszyca. To jest książka, która teraz jest nowością, czyli dwa tysiące dwudziesty piąty rok, dwudziesty szósty rok, przepraszam, ona będzie miała premierę w styczniu.
No i słuchajcie, to jest wznowienie, bo ta książka już wyszła u nas w Polsce kiedyś, tak dokładnie nie pamiętam w którym roku, ale wydawa-, wydana była w wydawnictwie Charakter w tym samym tłumaczeniu, więc jeżeli gdzieś tam może dorwiecie ją też w innym tłumacz-, w innym wydawnictwie. Lunatyczna kraina, książka mozambickiego, mozambijskiego autora. I ona dzieje się w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku w Mozambiku. Jestem po prostu zaciekawiona, może w przyszły rok będzie należał do afrykańskich autorek i autorów. To jest pisarz miacouto, chociaż mnie się wydawało, że Mia to jest autorka, ale nie, to jest pisarz rodzaju męskiego. Będę czytać, na pewno Wam dam znać, co myślę o tej powieści. To wszystko w tym momencie. A, widziałam film, film Ministranci. Przypuszczam, że wiele z Was już widziało ten film. Piotr Domalewski jest reżyserem i bardzo Wam polecam ten film. Obejrzyjcie sobie trailer. Punktem wyjścia jest taka historia, że czterech ministrantów, przyjaciół nastoletnich, postanawia zrobić coś dobrego i pomóc ludziom z parafii, w której służą jako ministranci, i zakładają w tym celu podsłuch w tej kabinie, gdzie się, gdzie się ludzie spowiadają. Nie pamiętam, jak to się nazywa. W każdym razie właśnie tam zakładają podsłuch, no bo postanawiają właśnie na podstawie takich historii intymnych, kameralnych, których ludzie normalnie nie, którymi ludzie się normalnie nie dzielą z innymi, pomóc, dać pieniądze albo w jakiś inny sposób pomóc. Bardzo mi się podobał film, bardzo dobrzy młodzi aktorzy, co mam wrażenie, że nie często się zdarza w polskich filmach. Bardzo ciekawa fabuła, bardzo dobry też film tuż przed, tuż przed, myślę, świętami Bożego Narodzenia, które tak trochę wyzwalają jakieś takie chęć czynienia dobra w ludziach. Takie mam wrażenie. Więc jeżeli macie tylko taką okazję, to zachęcam Was do obejrzenia filmu Ministranci. On jest jeszcze grany w niektórych filmach studyjn-, kinach studyjnych, więc polecam. To wszystko. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć. Zwykle mamy tak, że mamy choinkę od szóstego grudnia do szóstego stycznia i jest to taki miesiąc miłych światełek w domu. Juniorskim M, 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 M. Nie chcę Wam nic mówić, bo... W... A to dobra.